Siemanko widzowie, to ja Adrian i dzisiaj sobie zagramy w Stumble Guys. Um, sobie gramy sobie um, Block Dasha Legendę. Mój kot wariuje. <laughs> Ale no dobra. W ogóle e, takie... Um, jutro prawdopodobnie też będzie kolejny film. I będziemy też otwierać karnet bojowy. Za dwa dni prawdopodobnie też ma być film. Będę starał się widzowie co dwa dni, codziennie nagrywać. A z walizki komuś tak. Nie, nie da, no faktycznie dałem. <coughs> O Boże. No dobra. Ej, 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 a gdzie wyjdziecie? Halo ludzie. Mam nadzieję, że na tym filmie chociaż jedną koronkę nam się uda wygrać. Jak widzicie, mam tylko sto dwie koronki. Za kolorowa to to nie jest. Kiedyś to miałem bardzo dużo i... Widzieliście wy to, co on zrobił? Dał temu... Dał mu jakby ten... Yy, dał mu jakby Superman Puncha, jeszcze sam wpadł do laseru. Do laserów. Dwójka poszła do laserów. No, gratulacje. Pewnie Pinokio, tego skina tutaj rzadkiego Pinokio, to pewnie dużo ludzi go ma. Ja go wczoraj prawie dropnąłem. Dobra, o kurde. O Boże, co to było, ty chomku? Co jest? Widzieliście to? Zaraz będę musiał wyciszyć muzykę tutaj. Dobra, odpalam bombę. Ci. Żyjecie? Nie, coś, coś mi przyszło. Dobra, coś z YouTube'a. Dobra, jestem, jestem. Jesteśmy już na półfinale i pewnie jak zwykle przegram. Na, zawsze przegrywam na półfinale. Nie no, nie wiem, czy przegram. No właśnie, dla, czasami przez to przegrywam. Ej, ty, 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 ja tego skina nie mam. Ej, czemu? <coughs> Zamiast walizki użyć, to podwójną spację kliknąłem. <coughs> Bardzo fajnie, ale dopiero mam, dopiero lecę po trzeci. Już na laptopie to ja mam więcej. Ale dobra, mamy tyle samo gemów. A, opuść.
Może dzisiaj nam da szczęście. Nie wiem, jak to ma na imię. <laughs> A nie, nie, stan- nie na standardowych. Nie na... O kurde, zapomniałem, jak to się nazywa. Jestem już, już, już jesteśmy. Jakbym teraz zginął, bo bym... No nie! Boże, zam... Mogłem zasejwować, ale myślałem, że się uratuje, a to... No Lipton był. E, dobra. Czy ja mam tam zgin trzy razy? Nie, misję. Misję... E... Aha, gra... Aha, mam zginąć jako pierwszy gracz. No chyba ich. No nie będę ginął jako pierwszy gracz. Dobra. Ej, zobaczcie, jakie dziwne imię. E, o tutaj jakiś... Jakaś kreska, podłoga, podłoga, kreska, kreska, podłoga, podłoga, kreska. X D. Jakie X D? W sumie to jest dziwne. Ale każdy ma nazwę, jaką chce, tak. Dobra. Let's go. E, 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 e. I w ogóle ani razu pioruna nie użyłem. Nie, Smurf, nie przeszkadzaj mi. Smurfkacie. Nie jest. Jak w ogóle prawie spadł do laserów tam jeden gościu przez moją walizkę. Ale to nie jest akurat moja walizka, to była moja. Mm, dobra, czyli że chyba, dwie, nie wiem, chyba ma dwie, dwie osoby mają walizkę, ja i jakiś gościu. Kurde, myślałem, że go... O Boże, jakbym spadł jeszcze do laserów, to by było przypał. No po prostu bym stracił kolejne dwadzieścia gemów. No taka prawda, bym stracił dwadzieścia gemów. Uuu, to, dobra, to był fart, okej, to był fart. Ja tego nie miałem w planach. O, SpongeBoba uderzyłem. SpongeBob jeszcze palci. Bardzo znana bajka z dzieciństwa. Nie. Nie! Jestem nubkiem, nie no. Ale no... No po prostu już dawno nie grałem Block Dasha Legendę. Wow, kolejne mi się udało. Hurra. O, ale dwie dostałem. I co dostanę? dziesięć burgerów. I kolejny. Dobra. Tutaj dostanę... A to ukończone. O. O, plus osiem. Hurra. Em, dobra.
Mm. Dobra. Ostatnie moje em, dwadzieścia gemów praktycznie, mam jeszcze dziesięć. Nie, siedemnaście chyba mam. Jakbym teraz zginął, to bym się tak wkurzył. Nie, naprawdę walizką, moją walizką dostałem. No, no i dobrze wam tak. Nie no, żartuję. Dobra, ej, dziękuję za te, em, że mnie uratowaliście. <laughs> No ja wali... Jeszcze się wywalił moją walizkę. No nie, co ja robię? Adrianek Pro dwa. Widzieliście to? Na nagraniu będziecie widzieć, że ten gościu... Poczekajcie. Um. O, ten gościu mi wywalił Superman Puncha. Będziecie to widzieć na nagraniu. Co za skam? Nie no, żartuję. Dobra. Sobie zagramy w to. Dobra. I jeśli te, ktoś już to ma tego skina. Tego, tego... Zapomniałem, jak to nie. No nie, ja, jakbym ja teraz znowu zginął. Ja mówię wam, że pięćdziesiąt chociaż milionów, nie no dobra, dwadzieścia milionów albo nawet więcej będzie miało ten stały karnet bojowy kupiony. Boże, czajnik. I pokazać wam trika, idziecie na ten, aha. A to nie pokazałem wam trika. Uff, i co? I co? I co? I co? Zatkało cię? Kakao? O, myślałem, że zginę. Ej, ale widzieliście, jaki on ma wzrost, że prawie dostałem, jak no zostałem z tej pasz, szpache, no, szpachelki. No, chyba dobrze powiedziałem, nie wiem. Em, ale no, blisko było, żebym zginął. Mm. Wpadajcie na kanał Kotki, w ogóle zapomniałem wam pamię- zapowiedzieć. Wpadajcie na kanał Kotki. Nie, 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 nie dostaniesz, żeby mnie walać z szpachelki. Ale wpadajcie na kanał Kotki, Stanisław Gameplaye. Stanisław Gameplay. Stanisław Gameplay, wpadajcie. O, i teraz pokażę wam tego trika. Idziecie na ten lód i wtedy zobaczcie, jak daleko. I jeszcze tam kogoś. I co ty zrobiłeś? Czy się dobrze czujesz? Chyba nie.
Jakby ten królik dostał z, z tego. Pomocy! Dobra, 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 dobra. Na spokojnie, na spokojnie. Nie śpieszy mi się. Ale... Co? Zagraliśmy dzisiaj trzy turnieje, e, cztery. O, możemy jeszcze raz zagrać. Dobra. Jesteśmy. Let's go, let's go. Ja go ten z walizki klepnąłem. Tyrem, tyrem, tyryryryryry. Nie zabijecie. A ten dostał szpa, a jedno się wywalił. Nie, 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 nie ma żadnych bomb. Dobra, nie śmieję się z niego. Wcale, nie wiem. Ale no blisko by, no on miał, nie wiem po co on tam wleciał. Nie wiem po co wziął podwójną spację. Podwójny skok, znaczy się, no nie wiem po co. Ale dobra, lecimy. Let's go. Ej, skoczy, skakać od razu na niego? Tak właśnie mnie ciekawi, czy skakać od razu na niego. Wiedziałem. Wiedziałem, żeby od razu na niego nie skakać. Ale dobra, otworzymy sobie jednego dropa. Hurra! Ej, no nie, please. Brakuje mi jednego, żeby otworzyć to. No to dobra, ja się żegnam. Pa.